Hej, dzisiaj taki filmik um, odnośnie tego, że niedługo dostanę swoje wyniki um, G C S E, które robiłam w tamtym roku. I tak, um, G C S E to jest część programu, tak jakby na polskie, y, licealnego. I ja robiłam y, biologię, chemię, angielski i matematykę. Głównie chodziło mi o, o angielski i matematykę, gdyż to było wymagane, bym dostała się na swój access course. Um, robiłam to przez cały rok, um, jeśli chodzi y, w trybie dziennym. Także tak jakby miałam rok w liceum angielskim. I właśnie o tym chciałabym porozmawiać, poruszyć y, ten temat, gdyż jest to bardzo ciekawe i porównać, czym po prostu różni się nasze liceum od y, liceum w Anglii, a jakie są podobieństwa. I ja chodziłam do takiego starego budynku, także jeśli chodzi o y, jakieś tam, nie wiem, materialne rzeczy, to widziałam niewiele różnicy. Poza tym, że jakaś stołówka jest bardzo duża i, i można sobie kupić tam obiad ciepły. No ja tego w swoim liceum w Polsce nie miałam, nie wiem, może w dużych miastach to jest, ale ja jestem z małego miasta i, i nie miałam czegoś takiego. Zawsze też jest sala gimnastyczna bardzo duża i nowoczesna. Siłownia, biblioteka duża też, ym, i korty tenisowe, jakieś tam właśnie, e, nie wiem, rzeczy, jeśli chodzi przed szkołą, takie e, boiska i tak dalej. I to też nie zawsze jest chyba w Polsce, wydaje mi się. Ale nie chcę tutaj mówić o materialnych rzeczach, tylko bardziej o, o może uczniach, o, o ich zachowaniu, o, o szkole. E, nauczyciele są bardziej motywujący, e, to jest pierwsza rzecz. Jeśli widzą, że pracujesz ciężko, że chcesz dostać dobrą ocenę, e, że się starasz, to, to naprawdę motywują ciebie do działania i, i wręcz wnoszą cię w niebio-, pod niebiosa, gdyż tutaj niestety to się często nie zdarza. Ludzie są po prostu, ja bym to nazwała zepsuci. Angiel-, Anglicy rodowici, ale również tacy, którzy przyjechali tutaj z zagranicy ze swoimi rodzinami jako małe dzieci, czy też się tu urodzili, nie doceniają tego, co mają. W szkole próbują zainteresować kierunkami naukowymi, ale także nie spychają humanistycznych na jakieś tam niziny, tak jak u nas to było, że ja byłam w klasie humanistycznej, to nawet nauczyciele śmiali się ze mnie i, i z moich koleżanek, bo była to klasa żeńska. Także czegoś takiego tutaj w ogóle nie ma. Nie ma też, że ma się jedną klasę i wszystkie przedmioty mamy razem. Chodzi się tutaj na wybrane przedmioty. E, także ja mam tylko cztery w tym roku na przykład. I ja uważam, że jest to rozwiązanie dobre.
Według mnie bardzo nie było trudno dostać świetne oceny, gdyż można było się skupić tylko na tych czterech wybranych. Nie trzeba było się rozdwajać, roztwajać, rozstrajać i tak dalej, tak jak u nas w szkole po piętnaście czy szesnaście. Gdy ja tutaj powiedziałam, że miałam piętnaście szesnaście przedmiotów, to nawet nauczyciele byli zaskoczeni. Na pewno też wszystko jest lepiej przyswajane, tłumaczone, bez żadnych nerwów, krzyku, tylko, tylko właśnie wyjaśnione i też bardziej pod taki praktyczny, pod taki praktyczny sposób, czyli na przykład na biologii czy chemii nie było lekcji praktycznie, gdy nie robiliśmy jakichś eksperymentów dotyczących danej tematyki, którą akurat w tym momencie przerabialiśmy. W Polsce ja tego nie miałam i naprawdę tego mi właśnie brakowało, bo na przykład ja nie potrafiłam chemii się nauczyć, jeśli chodzi o jakieś tam, no tylko z teorii, tak, z tablicy. Pani opowiada nam o eksperymencie na tablicy. Także tutaj, nie wiem, no wkładaliśmy te białe fartuchy co lekcje i, i robiliśmy jakieś eksperymenty, czy też nawet naszej oceny pięćdziesiąt procent to, to jest z chemii i z biologii po prostu przeprowadzenie jakichś tam badań, także robiliśmy to przez kilka tygodni z rzędu na przykład. Także, także to było na pewno bardzo ciekawe i, i uczy na pewno takiego e, obycia, jeśli chodzi w szukaniu informacji i, i to tutaj jest bardzo cenione. E, Jeśli chodzi o zachowanie i kulturę osobistą uczniów, oni byli młodsi ode mnie, dodam, bo to tak jakbym ja chodziła po prostu do pierwszej klasy liceum, tylko że tutaj to trzeba zaliczyć, żeby iść dalej i my w Polsce nie mamy tego niestety ym, podzielonego. Zachowanie kultura osobista uczniów. Du- wielu uczniów po prostu się w ogóle nie przykładało. Zapomnijcie, żeby jakąś książkę nosić do szkoły czy coś. To nawet nie było wymagane, bo książki mieliśmy w szkole. Kto chciał, sobie kupował takie dosyć tanie e, revision book. E, revision books w sumie, bo to kilka książek. I, i je nosił, czy tam też w domu trzymał i się z tego uczył. Ale nie było takiej potrzeby, żeby jakoś nosić książkę. Ja widziałam potrzebę, żeby nosić segregator z notatkami i tak dalej. I to na pewno zawsze było na plus. Też zawsze nosiłam piórnik, co było po prostu rzadkością i wszyscy ode mnie pożyczali zawsze długopisy, pisaki jakieś i zakreślacze. I nauczyciele bardzo zawsze byli właśnie pod wrażeniem. No ale my to wynieśliśmy na pewno, ja to wyniosłam z Polski, że, że po prostu no, no trzeba być taki przygotowanym. Tutaj uczeń potrafił wejść do klasy i nieco spóźniony i, i poprosić nauczyciela o chusteczkę do nosa, ponieważ ma katar. Także do, do tego to dochodziło. Um, bardzo na właśnie spóźnienia szkoła kładzie nacisk i, i to jest właśnie bardzo y, tak jakby Nie wiem, no ktoś się spóźni, to czasami na lekcję nie został wpuszczony w ogóle, czy też szedł do swojego superwizora, ponieważ właśnie supervisor, nie było klas takich, na przykład ja na każdy przedmiot chodziłam z innymi osobami, tam nie wiem, no na chemii i biologii się powtórzyły zawsze dwie osoby, bo to takie dosyć powiązane było. Ale nie było klas, więc problem z wychowawcy był tak rozwiązany, że każdy miał swojego superwizora. Tych superwizorów było, nie wiem, z dwudziestu na całą szkołę. Każdy uczeń był przydzielony do jednego i to była właśnie osoba, z którą się załatwia wszystkie formalności. Ja trochę tak byłam cały czas tym pogubiona, bo na przykład nie wiedziałam, jak to zrobić z usprawiedliwieniem, czy musimy mieć usprawiedliwienia. Przynosiłam wszystko, wysyłałam e-maile, wszystko się właśnie oczywiście też e-mailem załatwiało do superwizorki i ona była bardzo pod wrażeniem tego, że, że tak wszystkiego pilnuje i w ogóle, ale biorąc pod uwagę tych uczniów, którzy tu byli, to, to się nie dziwię. Myślę, co jeszcze tutaj powiedzieć. Mówiłam już o... Jeśli chodzi o naukę, o poziom nauczania, niektórzy, oso- niektórzy ludzie, dużo takich opinii słyszałam, że w Polsce to najlepszy poziom nauczania. Nie powiedziałabym szczerze. Porównując program licealny, który zrobiłam w Polsce, a który robiliśmy tu, to myślę, że angielski jest łatwiejszy niż u nas polski, bo tak to porównuję. Ym, ym, matematyka, powiedziałabym, że tu jest bardziej praktyczna. To, co naprawdę się przyda, się uczymy, ale to niekoniecznie jest też super łatwe. Um, biologia i chemia na pewno było bardziej to na poziomie rozszerzonym cały czas. I tu właśnie jak ktoś robi tą maturę, czyli A-level, to nie ma czegoś takiego jak podstawowy poziom czy rozszerzony. Tu po prostu wszystko jest na rozszerzeniu, skupiamy się i jesteśmy wręcz ekspertami w tej dziedzinie. I myślę, że takie właśnie naukowe przedmioty są na pewno na bardzo wysokim poziomie i nawet bym powiedziała wyższym niż w Polsce. Także taka jest moja obserwacja. Nie wiem, czy wy się z tym zgodzicie, ale, ale taka jest, takie jest po prostu moje zdanie, jeśli chodzi o, o tą kwestię. Lekcje, nie miałam przerwy w, pomiędzy lekcjami. Często lekcja w ogóle lekcja trwała godzinę i pięć minut. I często e, właśnie było tak, że po jednej lekcji już inna mi się zaczynała w innej części budynku, więc musiałam szybko biec, żeby po prostu zdążyć. I no często właśnie te pięć minut, wydaje mi się, że godzina pięć minut to pięć minut zrobili na takie właśnie podróżowanie z klasy do klasy. I, i zawsze to pięć minut na początku lekcji to był taki margines zostawiony dla tych, którzy się y, spóźnią.
Także tak to było. Była chyba jedna w przeciągu dnia, ale to też nie zawsze się ją miało. Przerwa ile minut? dwadzieścia chyba? Nie zawsze się ją miało, gdyż to zależy, jak się przychodziło do szkoły, na którą godzinę i jak się lekcje pokładały w danym bloku. Bo zauważyłam, że właśnie lekcje w całej szkole były podzielone na takie bloki i, i znaczy uczniowie byli podzieleni, podzieleni na bloki i właśnie wtedy, żeby tam ten plan ułożyć dobrze, jeden blok miał przerwę, drugi nie i tak dalej. Ale generalnie trochę mi tych przerw brakowało i, i zawsze tak było w biegu. Było mniej zadań domowych, ale też powiem szczerze, że więcej nauki. I było tak, że ja zawsze wiedziałam, czego się nauczyć, co jest mniej więcej ode mnie wymagane, bo zawsze nauczyciel to wytłumaczył. Po każdym teście czy egzaminie mieliśmy taki, taką tabelę swoich postępów i z nauczycielem to wspólnie omawialiśmy, co osiągnęłaś, co mogłabyś zrobić, żeby polepszyć swoją ocenę i wyznaczaliśmy sobie cel, że kolejna na przykład ocena będzie wyższa o jedno, czy, czy coś takiego. Także myślę, że to było na pewno bardzo pomocne i, i tego w Polsce nie mieliśmy właśnie takiej, takiego skupienia na indywidualności ucznia, ja bym to nazwała. No i właśnie najbardziej to ta motywacja, tutaj bardzo motywowali, jak, gdy widzieli, że ktoś po prostu się stara, stara. Także myślę, że to są takie główne różnice. Godzinowo, ja nie wiem, nie pamiętam ile miałam godzin, ale chyba nie tak dużo, chyba miałam do dwudziestu na pewno na, na te cztery przedmioty. Um, także jeszcze bez problemu sobie pracowałam na y, pół etatu y, po lekcjach. Także dziękuję za uwagę. Jak mi się jeszcze coś przypomni, to, y, to na pewno dopowiem. Na razie to tyle. Na razie pa.